Siemanko, z tej strony Mateusz, firma Wrapster. Witam Was w kolejnym vlogu wrappingowym. Z racji tego, że dzisiaj na hali mamy R X osiem, pokażę Wam, jak przejść dwa trudne przetłoczenia tylnego błotnika. Zapraszam. Na początek krótkie wyjaśnienie, dlaczego ponownie kleimy błotnik. To jest projekt, który kleiliśmy już cztery lata temu, natomiast błotnik był ponownie malowany i musimy wrzucić kolor, żeby projekt był znowu cały. A przetłoczenia, o których dzisiaj będziemy mówić, to jest to tutaj przy szybie i przetłoczenie tutaj przy nadkolu. Nadkola były troszkę poszerzane, stąd musiały być ponownie pomalowane. Jaka jest trudność w ogóle w tych przetłoczeniach? Trudność polega na tym, że mm, dużo osób wtłacza tutaj folię po troszkę, tak co pół centymetra i potem powstają bardzo brzydkie linie adhezyjne. Ja Wam pokażę, jak pozbyć się tych linii adhezyjnych, a o liniach zrobię jeszcze na pewno jakiś jeden vlog, yy, tak żeby od razu Wam yy, siadło przetłoczenie na raz i bez zbędnych jakichś tam yy, nieestetycznych yy, elementów. Tutaj mam już element przygotowany, odtłuszczony. Przecieram tylko ściereczką bezpyłową. Ok, zaczynamy standardowo od ściągnięcia linera. Ja już tutaj sobie zacząłem i po kolei wyjmujemy liner spod folii. Ok, pozycjonujemy sobie folię. Patrzymy, czy wszędzie nam na elemencie zachodzi. Łapiemy sobie tutaj na przetłoczeniu. Ok, tu jest dobrze. Ok, pierwsze co musimy zrobić, to podnieść folię i rozciągnąć ją wzdłuż przetłoczenia, czyli w tym kierunku.
Wiele razy wspominałem, że y, każdy element ma swoją linię kształtu i w tym przypadku ta linia przebiega tutaj wzdłuż elementu. Następnie rozprostowujemy sobie folię na lustro, czyli tak, żeby nie było żadnych fałdek. Okay. Jeżeli folia się gdzieś posklejała, od razu musimy ją rozkleić. Ok. Mamy rozprostowaną folię ładnie na lustro. Teraz całą folię sobie wygrzejemy. Jak powstały gdzieś jakieś załamania folii, to od razu się też nam wygrzeją i folia będzie po prostu płaska. Ok. Tą linię sobie możemy zablokować i od tej linii będziemy raklowali. Ok. Najpierw głębsze przetłoczenie zrobimy. Musimy grzać folię. To przetłoczenie jest w tym miejscu. Musimy grzać folię gdzieś poza elementem. Tak, żeby nam się folia rozciągnęła nie w przetłoczeniu, tylko na płaskiej powierzchni. Ja od razu sobie zwilżę rękawiczkę, żeby mi się ślizgała po folii. Więc grzejemy poza przetłoczeniem i wtłaczamy w najgłębszym miejscu. Ok? I tak jak widzicie, tutaj folia nam się położyła już też na płaskiej powierzchni. Możemy to od razu wyraklować.
Ok. Resztą słupka zajmiemy się później. Ok. I teraz przejdziemy sobie od razu do drugiego przetłoczenia i praktycznie cała folia już na elemencie będzie położona. Tutaj tak samo. Blokujemy sobie tutaj, gdzie jest błotnik. Folia jest zmostkowana. Grzejemy dalej niż przetłoczenie. Musimy sobie znaleźć miejsce, gdzie to przetłoczenie jest. O, będzie tutaj. O. I od tego miejsca sobie przeciągniemy na raz całe przetłoczenie. Ok. Teraz rozprostowujemy folię, <clears throat> raklujemy wszystko. Tutaj tak samo. Yy, mamy przy nadkolu jeszcze jedno przetłoczenie. Nie dociskajcie na maksa tej folii, tylko ją podnieście, tak żeby w, yy, powietrze miało ujście i dopiero wtedy doraklowujemy. Dzięki temu nie będzie tutaj yy, w przetłoczeniu naprężeń, no i folia nie, nie będzie nam odchodziła. Ok. Tutaj jeszcze mamy też element niewyraklowany. I z tej strony. Zaznaczamy sobie wlew paliwa. No i sobie najtrudniejszą część mamy załatwioną. Pozostało nam teraz wykończyć elementy, no i błotnik będzie skończony.
Mam nadzieję, że troszeczkę Ci pomogłem, że triki, które pokazałem, znacznie ułatwią Ci aplikację na takich troszkę trudniejszych elementach. A jeżeli wideo Ci się podobało, koniecznie udostępnij je na swoim wallu, pokaż znajomemu, wbijaj na nasze media społecznościowe, subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi vlogami i koniecznie kliknij dzwoneczek. W opisie zostawiam wszystkie potrzebne linki i widzimy się za tydzień. Siemanko! Czekaj, bo mi się tu wszystko kurwa pląta pod nogami.
Czekaj, mordo! No. Jebana czapka.